To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment, a będziemy mogli uczestniczyć w kolejnym piłkarskim święcie. Kolejnym wielkim, mam nadzieję. Dzień dobry państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie, a ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. No i wszystko wskazuje na...
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Mija teraz bez kłopotu. Tak, pewnie wyszedł z bramki. Przejął piłkę. Podanie do Imaza. Uderza teraz z naprawdę daleka. No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Nie trafia! Jakim cudem to nie weszło? Nie wiem.
No ale wcześniej mieliśmy chorągiewkę w górze, więc chociaż tyle dobrego.
Romańczuk. Jesus Imaz. Ładnie, teraz dogrywa Jesus Imaz. Dobrze obroniony strzał. Z rożnego w okolice jedenastki. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. I teraz skuteczne wybicie piłki.
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Czasem o wyniku decydują centymetry, czy wręcz milimetry. Tym razem zabrakło szczęścia.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Ależ łatwo teraz minął. Lecz nie będzie z tej akcji gola. Świetnie zachował się obrońca. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Jesus Imaz rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Stuprocentowa okazja! I bramkarz górą. Ależ teraz sytuacja! Jagiellonia tego nie wygra, jeśli nie będzie strzelać goli w takich okolicznościach.
Co prawda, to prawda, powinna prowadzić.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Niecelne zagranie.
Rafał Wolski. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Urwał się defensywie, co teraz? Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Szkoda tego kontrataku, wystarczyło to trochę lepiej rozegrać. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Ależ tutaj nam się zrobiła atmosfera na trybunach, na boisku nadal remis. Fani obu ekip wierzą, że pomogą przechylić tutaj szalę zwycięstwa. No, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Nie ma! Ten jęk zawodu kibiców chyba było słychać w promieniu 100 kilometrów.
Łatwo ich zrozumieć, bo od początku spotkania obie drużyny rażą nieskutecznością.
Jesus Imaz. Mocne wejście, ale czyste. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami.